Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dresik i lecimy z kolejnym dniówką z Hero Wars. Dzisiaj dwa tematy chciałem poruszyć. Nie będę mówił, że będzie krótko, bo się pewno nie uda, ale pierwszy to jest dzisiaj ostatni dzień walki z minionkami OSH. A co za tym idzie, jutro walka z OSH się zaczyna. I tu chciałem dla Was jedną uwagę, częsty błąd, jaki popełniają gracze. Zobaczcie, pierwsza rzecz, no to dzisiaj trzeba oddać ataki na minionki. To chyba nie trzeba nic tłumaczyć. Zdobywacie punkty morale, twój wkład jest taki ataki. To się przekłada później na boost dla całej drużyny. No to wiadomo, nie oddasz ataku, cała gildia jest stratna. Są wyjątki oczywiście, jeżeli ktoś dołączył w trakcie tygodnia do gildii, to on nie może brać udziału, więc nie można mieć do niego pretensji, prawda? I tutaj druga jeszcze uwaga, którą chciałem wam powiedzieć. To, że bitwy oddajemy, to wiadomo. Nagrody jakie są, to każdy zna, bo są co tydzień takie same. Tutaj mamy nagrody za zwycięstwo. Ile tam gildia, który poziom bossa pokona, to takie dostaje nagrody. A tu są indywidualne. Jeżeli chodzi o zakup złotego biletu dla znajomego, czy tam dla siebie, nie wiem jak to działa. Aktywuj, o, 28 zł kosztuje taki ten. No, <clears throat> nie kupowałem jeszcze, ale nikomu nie będę odradzał. Jeżeli mowa o jakiejś tam opłacalności takiego zakupu, no to w mojej ocenie, no to tylko musicie 160 robić, albo ją nawet dwa albo trzy razy robić, no to wtedy taki ten ma jakiś sens. No zobaczcie, tu są jakieś tam nagrody. No nie jest to jakieś tam szałowe. Jak zrobicie bossa z 3 razy, no to macie z każdego powiedzmy 10 sztuk, tam 9 dokładnie, nie? Więc no nie jest to jakieś tam turbo petarda. Wiadomo, że to się składa jeszcze z tych wszystkich poprzednich bossów, tak? No ale macie tutaj jeszcze te swoje obrażenia. Dostajecie dodatkowe ziarenko, plus jeszcze na tym poziomie ostatnim dostajecie ziarenko. No to jak ktoś tam, no jest to na pewno jakieś przyspieszenie, podbiegnięcie w naszym maratonie, ale to już pod waszą rozwagę. Według mnie, żeby to miało tam ręce i nogi, no to no, trzeba robić przynajmniej te tutaj ostatni breakpoint, no i tam też te 160 by też pasowało robić, żeby to miało jakąś opłacalność, no. Jak robicie tam, nie wiem, 125 poziom, też wam to da coś. No ale no tyle samo to kosztuje pieniędzy na efekt słabszy, więc ja bym nie polecał.
Dobra, o czym chciałem wam zwrócić uwagę? O tym, że każdy gracz komplet nagród, czy to darmowych, czy ze złotym biletem, zdobywa, jak zdobędzie 10 milionów obrażeń. To jest praktycznie jedyne zadanie, jakie macie do zrobienia na walce z OSH, oprócz tego, że chcecie tam sobie tam porobić jak najwięcej, żeby jako gildia zdobyć najwięcej, to personalnie dostajecie komplet nagród, zdobywając 10 milionów. No i teraz wchodzimy do bossów. Patrzcie, jeżeli nasza gildia, załóżmy, zaczyna od 150 poziomu, to teoretycznie cała gildia po 10 milionów może bez problemu zdobyć na tym bossie. Jeżeli przyjdą jacyś dwaj spoceńcy, zrobią po 200 milionów, czy tam 250, no to już nikt z gildii nie będzie mógł atakować Osza 150, tylko będzie już musiał się bić z Oszem 160. Różnica pomiędzy 150 a 160 jest bardzo duża. To jest tam numerek, to może jest, wygląda podobnie, ale jeżeli chodzi o moc, no to jest duża różnica. Tak samo jest pomiędzy tymi niższymi levelami. Tutaj to się skaluje tam mocno. Jest, możecie robić powiedzmy tam 30 milionów na Oszu 150, a wyjdziecie na 160 i nie zrobicie ani trzech, nie? On się bierze z tego, że tamten gość dużo mocniej bije, pada wam tank i jest po zawodach. Więc jeżeli jesteście mocną postacią w gildii, macie dobre, robicie wyniki na Oszu, dajcie szansę tym słabszym. To jest to przesłanie, które dzisiaj mam dla was. Wiem, że się jutro zaczyna, wiem, że są gildie, co o 5 rano już tam lecą, 3 poziomy już zrobili, ale jak wchodzicie sobie w dziennik, tam nie wiem, punkty morale, widzicie, że nie wszyscy załóżmy robią komplet. Wiadomo, że tam jakieś tam, jak się komuś podwinęła noga 3 punkty, no to gdzieś tam coś brakło czasu, czy coś co tam nie pykło, nie? Ale no tutaj jest akurat przykład, wam pokazuję gildii, która już tam to z półtorej roku gra, ale w tych młodszych gildiach to jest naprawdę duża różnica, dysproporcje są ogromne i jak dwóch spoceńców pójdzie, zrobi wynik, okej, może gdzieś tutaj w topowych graczach na arenie gdzieś tutaj zabłyśnie, będzie nie w 50. Uwaga. Sorry. O, przepraszam. Nie będzie w 50, ale będzie tam, nie wiem, w top 1000 powiedzmy. No i nie dostanie 50 szmaragdów, tylko dostanie 150. Tak, może mu się tak udać. Ale to wtedy on dostanie lepszą nagrodę, a cała tam, nie wiem, 20 graczy nie zrobi 10 milionów. I nie dostanie kompletu nagród z Osza tych, co tam co tydzień w tydzień dostajecie.
Więc no, ja zalecam. Macie jakąś tam turbo najlepszą drużynę na Osha, to jest jedna wiadoma. Osh Team już pokazywałem kiedyś, ale mogę jeszcze tak dla porządku wam zademonstrować. Bierzecie raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj koniecznie Oliwier. Nic innego tu nie działa na Isaacu. Dlaczego? On dostaje obrażenia i on się sam musi zacząć ładować, zanim go Marta zacznie leczyć. Jeżeli nie dacie mu Oliwiera, tylko mu dacie jakiegoś tam innego peta, nie wiem, Axla, to on się nie zacznie leczyć i on wam padnie i będzie po zawodach. On ma mieć Oliwiera. Kane jest dla Nebuli, bo nikt inny, ona nie może mieć innego peta. Chowaniec Albus jest dla Sebastiana, a dla Vexa, no to znaczy dla Żu to są zdania podzielone, albo Vex, albo Fernis. Ja akurat Fernisa nie mam, więc mam Vexa, nie ma problemu, ale on nie działa jakoś tam turbo dobrze, bo te staki, które on tutaj robi, to Osh z siebie zrzuca i to nie działa do końca ten pet tak jak powinien na Oszu. No ale lepszy taki pet niż żaden, widzicie, atak fizyczny mi podbija i przebijanie pancerza. No i tutaj Marta, albo idziecie z Axlem, albo bez żadnego peta. Jeżeli macie mega mocną Martę, która tam jest, że tak powiem, przefidowana na wasz poziom, który biegacie, no to bez peta jest lepiej, bo więcej obrażeń dostaje, szybciej się włącza, załącza się jej ulti, włącza leczenie i włącza przyspieszenie dla całej drużyny, więc jeżeli macie ją naprawdę mocną, no to lepiej jest bez peta ją brać. Tutaj, jeżeli chodzi o chowańca dla całej drużyny, no to najwięcej damage zadaje Albus, ale to już musicie sobie przetestować indywidualnie. Jeżeli z Albusem wasza drużyna nie ustoi, to zrobicie 2 miliony, a jak weźmiecie sobie na przykład Axla, to Żu będzie strzelał cały czas i zrobi 15. Więc nie ma to być pazerny, testujcie sobie, patrzcie, czy wasza drużyna nie ma problemów z przeżywalnością. Jeżeli zawsze stoi, nie ma problemu wziąć Albusa i tyle. Flagi wojennej nie ma w ogóle na bitwę, więc nie ma co jej omawiać. Tak wygląda drużyna. Zadania dzienne, morale, punkty zdobywajcie. No i nie rzucajcie się jutro jak tam szczerbaty na suchary. Dajcie szansę tym słabszym graczom w gildii, żeby sobie porobili te ich 10 milionów. Jeżeli jesteście lepsi, puśćcie jakieś tam dwa swoje słabsze składy, zróbcie sobie te 5 milionów, żeby nie było tam ten, a resztę sobie dokręćcie na mocniejszym oszu, który tam będzie. Wiadomo, że jak niższe poziomy lecicie, to może tam dwa poziomy wyższym pociśniecie albo i trzy. A jak startujecie od 150, no to atakujcie po prostu na 160 i tyle.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą dzisiaj wam chciałem pokazać na szybkości, to jest aktualizacja tego, ile pizzy potrzeba na porobienie bossa ostatniego poziomu. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że się mocno pozmieniało. Tutaj jakąś tam tabelkę wrzucili, że z pizzą, z buffą tego reliktu na czwartym poziomie niecałe 1000 pizz potrzeba, żeby zrobić ostatni ten totem wyfarmić. Tu macie listę buffów na tej stronie, co wam kiedyś polecałem, Hero Wars Central. No, nie mam płatne za reklamę, <laughs> ale wiecie, nie? Pożyteczne informacje, więc jak najbardziej polecam. Tutaj jest aktualizowana ta lista w miarę ten. Ja sobie na podstawie tej tabelki przeliczyłem do tej mojej tabelki excelowskiej, zaraz wam mogę zademonstrować, patrzcie. Wkleiłem sobie te wartości z tego i mi wyszło, że 1300 buffa łącznie potrzeba. Jak mam 600 pizz i relikt powiedzmy czwarty poziom, czyli te 216, ja mam poziom drugi, więc od łącznej wartości pizzy odjąłem sobie poziom drugi i mi zostało tu 216 plus te 600 co mam, to mi zostało, że jeszcze muszę zdobyć 542 pizze i będę mógł szaleć, walczyć o totem. Czemu nie? Jak się da, to czemu nie? No i tak sobie wziąłem, oczywiście policzyłem. Tutaj żeśmy to przeliczali wszystko na te buffy, na itemy, ale tego już nie ma w sklepie, więc nie ma co się tym za bardzo stresować. Wpisałem, że aktualnie mam 0 pizzy. W rozdziale trzecim jest tyle do zdobycia, ale rozdział trzeci już mam zdobyty i by trzeba było tutaj poodhaczać tyle, co już mam wzięte. Szczerze powiedziawszy, nie chce mi się, to zrobimy sobie tak, że tu przyjmiemy sobie po prostu 0. Dla kalkulacji będzie tak prościej. No i zobaczcie, w czwartym rozdziale jesteśmy w stanie 400 pizz zdobyć. To, co tam prognozowałem, tak? Teraz jeszcze w trzecim rozdziale, te ostatnie dni jakieś tam coś zdobędę jutro. Zalogowanie zdobędę na pewno, za misję na mapie zdobędę jakieś tam jeszcze pizze. No za szmaragdy nie, czyli tutaj 6 zdobędę, tu 12. Tutaj otworzyć skrzynię to już mam dawno zaliczone, bossy na mapie to już mam zaliczone. Fiolki laboratoryjne zakładałem 6, a nie wiem, chyba dziesiątkę zrobiłem. No dobra, no to tu już więcej nie zdobędę, czyli teoretycznie za to 12 i za to zalogowanie chyba 6 jeszcze zdobędę, tak? Czyli 18 pizz sobie mogę teoretycznie doliczyć.
Czyli tutaj sobie wpiszemy, że mam 18, no to mam prawie 500 pizz. Zobaczcie, 500 pizz, a według tych obliczeń 540 potrzebuję, czyli 60 pizz w teorii bym potrzebował na koniec. Więc w takiej mocnej teorii, jeżeli by mi się to wszystko udało, tymi poziomami, co tutaj są i zakładając, że nic więcej nie wejdzie nowszego, mniejszego levelu, żeby to robić, no to w teorii ostatni dzień, jakbym sobie kupił tam tych tutaj, tych pizz w tym, tu mam 30, 6, 6, 9, 2, 2. Wydawało mi się, że tu 42 miał Charlie pizzę. Ale mogę się mylić. Kurczę, powiem wam, wydawało mi się, że tu więcej było. Znaczy u nas było na pewno tyle, co tutaj jest, ale na filmiku dzisiaj jak oglądałem, wydawało mi się, że ostatni punkt miał 42. No dobra, nieważne. Tak czy inaczej, 30, 36, 42, 42 plus 11 to jest 53, 55, 58, 60 łącznie wychodzi, tak? Bez tych dwóch, powiedzmy 58 pizz macie, jak kupicie ten jednego dnia wszystko. Więc jeżeli by mi się faktycznie tak złożyło, że brakuje mi według moich obliczeń to faktycznie tu 48 i ile? 8 i no 50 pizz by mi brakowało równo. No to jeżeli by mi brakowało 50 pizz, to w teorii czystej mógłbym kupić tę jedną tom i zdobyć totem. Mówię w teorii, bo jest jeszcze praktyka, nie? A jak się łączy teorię z praktyką, to nic nie działa i nikt nie wie dlaczego. Jest takie powiedzenie, jakby ktoś nie znał, to poszukajcie, że teoria jest wtedy, kiedy tam było, że wszystko działa, a nikt nie wie czemu, a praktyka jest jak... Znaczy w teorii to było tak, że wszystko niby miało działać, a nie działało, a praktyka była taka, że działało, a nikt nie wiedział dlaczego. I jak się łączy praktykę z teorią, to nic nie działa i nikt nie wie dlaczego. Taki był taki dowcipik. Wiem, że Strasburger się ode mnie uczy.
Ale do sedna. Jedziemy tutaj z tym. Rozdział się kończy. Zaczynamy pojutrze następny. Ja tu już chyba wszystko powydawałem, co mogłem. Energii mam, widzicie, 680 niespełna. Warsztatu jeszcze nie ruszałem. Tutaj będzie trzeba popracować nad tym. No ale drugi poziom to zrobimy. Tutaj do bossów też już mamy trochę odłożone. Więc może, biorąc pod uwagę, że załóżmy wyfarmienie tego tam sobie wliczają do tych algorytmów, nie będziemy potrzebowali pełnej ilości pizz, no bo już mamy tutaj 10, 10 i 45 nazbierane. Coś tam na to wydamy, tutaj tam 15 powiedzmy wydamy, no ale to dalej będziemy mieli trójkę. A potem jeszcze czwarty poziom trzeba tego podbić. No nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie na spokojnie. Tak jak podkreślałem już wiele razy, ja zaczynam dopiero event w czwartym chapterze, jak wyskoczą te kilofy. Jak nie wyskoczą, bo póki co to nie ma żadnego infa, tylko to jest wszystko takie gdybanie, przypuszczenia i patrzenie na to, jak kiedyś było. Jak nie wyskoczą, no to co? No to dalej będę miał 8 dni na skończenie eventu, także chyba spokojnie ponad tydzień to gdzieś tam się człowiek kawkę sobie weźmie i będzie klepał te nieszczęsne bossy. Ale widziałem, że jest mniej losowości w tych bitwach. Nie ma tak jak kiedyś z tym Rufusem, że się tam milion razy klepało, tylko jak jest prawidłowy zestaw, to to w miarę jakoś tam szło. Nie wiem, jak to będzie. Jeszcze mówię, nie zacząłem pod tym kątem eventu, no ale zakładam, że będzie dobrze. O tak. Także tyle chyba na dzisiaj. Nie będę już tutaj się rozgadywał, bo wszyscy czekają znowu. Doba i 7 godzin i będzie nowe wyzwanie, nowe coś. Sprawdzajcie sobie na bieżąco w miarę jakie tutaj potrzeba levele. Jak słuchacie Dresika, no to żeście jeszcze nie zaczęli eventu. Jak już jesteście tutaj, no to macie powiedzmy mniejszy wpływ. No ale jednak te drużyny coraz lepsze się pojawiają, coraz lepsze kompozycje z jakimiś Mają, Jorgenem. No, oglądajcie, oglądajcie, patrzmy. Ja mówię, ja wiedziałem, że tak będzie, że ludzie będą wrzucali jakieś tam buffy, inne kompozycje. Wiedziałem, że to będzie ewoluowało. Jak widzicie, tutaj macie załóżmy podane tylko 290, 250, 280, a tu w tabelce już macie 235, że to robi. Tutaj są, macie nawet napisane, czy to jest potwierdzone, tak? To znaczy, jak jest potwierdzone, to jakiś filmik jest, że to faktycznie da się zrobić. Nigdzie nie ma napisanych procentów niestety, no ale to już Nie wiem, czy stety, czy niestety, no ale tak jest. Nie wiem, ja powiem wam szczerze, że ja się nastawiam pozytywnie na ten, że wiecie, no ja tu muszę zrobić na dresiku, na dresiku z drugiego serwera, na dresiku z trzeciego serwera, także ja będę miał co klikać. Ale jakoś tak, jestem dobrej myśli i wierzę, że to się uda i ten plan mój cudowny wypali. Jeszcze jedną rzecz wam chciałem zademonstrować. Czekajcie, tutaj jest ten feedback odnośnie tego eventu, nie? I oni tutaj wrzucili, że w tym skarbcu będzie można tamtymi narzędziami zdobywać jakieś TT i że główną nagrodą będą żółwi ninja, kamienie dusz, czerwone artefakty, fragmenty czerwonych artefaktów i ninja coinsy. Czyli w teorii w tym skarbcu będzie się dało jeszcze dofarmić tych zielonych, nie fiolek, tylko tych, gdzie to jest? O, na przykład, no tu są pizze. Oczywiście nie znajdę takiego, jak szukam, bo by się nie liczyło. O to chodziło mi. Monety żółwi ninja. Jako główna nagroda niby to jest napisane, tak? The Grand Prizes. No to jakby były jeszcze te fiolki, no to gdzieś widziałem jakiś filmik, że ktoś tam, któryś pokazywał, że niby ponoć w tej laboratorium, znaczy w tym, przepraszam, w tym, to jest skarbcu, w tych wazach mogą być jeszcze te fiolki, te co my tutaj wydajemy, te laboratoryjne fiolki, jak one się tam nazywają, moneta sekretnych laboratoriów, że to ponoć też miało być, gdzieś tam jakieś takie przecieki były, ktoś z jakiegoś japońskiego serwera coś tam pokazywał, chyba Charlie właśnie to puszczał. Ale no, jak jest po japońsku te wszystkie haszki, hiszki takie, to ja wam ani wam tego nie przetłumaczę. No i to jest wiadomo, to jest gdybanie. Jak się tak nie, jak tego nie będzie, no to nie miejcie do mnie pretensji, ja tylko opowiadam to, co widziałem i to ten, co opowiadał, to tak samo zaznaczał, że to jest potencjalna, no nie jest potwierdzona informacja. Dzięki Leon za miejsce na arenie. My tutaj sobie z Leonem robimy sparingi. <laughs> Ja Leona, Leon mnie. <laughs> No i tak w kółko. Dobra. Trzymajcie się teraz już poważnie. Do usłyszenia jutro piątek, piąteczek, piątunio. Pamiętajcie.
Pozdrowienia od Dresika i powodzenia w Hero Wars. Dzięki za komentarze. Widziałem, że się tam pokazywaliście, co tam żeście zdobyli. Fajnie. Super, cieszę się, że też progresujecie. No i zobaczymy, czyja taktyka po evencie okaże się trafiona. Hejka, do usłyszenia.